Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Elden Ring. W tym odcinku odwiedzimy sobie jedną z sekretnych lokacji. Dokładnie chodzi mi o tutaj tą lokację. Aby do niej się dostać, musimy dotrzeć tutaj do Ordiny, liturgicznego miasta. Tutaj natomiast będziemy musieli zapalić jeszcze cztery światła, żeby odblokować drogę właśnie do sekretnej lokacji, w której znajdziemy kolejnych bossów i między innymi właśnie legendarna Malenia, czyli przez wielu graczy uważany jako jeden z najtrudniejszych bossów z Elden Ring. Jak będzie, zobaczymy. Tutaj jest właśnie jedno ze świateł do zapalenia. Zastanawiam się, czy jak ja już wcześniej tu byłem i zapaliłem jedno światło, czy ono dalej będzie zapalone, ale chyba nie, zaraz zobaczymy. Bo musimy jeszcze tutaj... Tutaj mamy w ogóle wzmiankę na ten temat właśnie. Oświeć cztery figury w wiecznym więzieniu, czyli musimy się przenieść do wiecznego więzienia. Aczkolwiek musimy bardzo uważać, ponieważ będziemy mieli bardzo wielu przeciwników trudnych tutaj. Dobra, zaczynamy. Ogólnie znalezienie drogi do tych świateł też nie jest proste. Nie, nie było takie łatwe. Ja już wcześniej sobie mniej więcej to zaplanowałem, żeby to w miarę sprawnie zrobić i się przedostać do kolejnej lokacji. Ale jak pójdzie, to zobaczymy, bo jest jedna wieża dosyć kłopotliwa z przeciwnikami właśnie. Okej. Tu mamy odpalony ogień świecy i lecimy dalej. Najlepiej jednak nie wdawać się tu w żadne walki, chociaż tą jedną na dachu będziemy musieli stoczyć, bo będzie drabinka. Dlatego też i tutaj wcześniej zapaliłem. Ciekawe, czy jest tu znowu zapalony.
Jest już zapalony tutaj, okej. Dobra, to lecę do następnego. Następna drabinka jest bardzo sprytnie ukryta. O, tutaj za chwilę. Proszę bardzo. Jak fajnie ukryta. I tam już widać kolejną wieżę, tą najgorszą, i też przeciwnik stoi na dachu, z którym będziemy musieli się uporać. Fajnie, że to jedno światło już jest zapalone, więc nie musieliśmy. Nawet jak zginiemy, jak widać, to później już będą odpalone te, które nam się udało odpalić. Teraz natomiast nie schodzimy po tej drabince, tylko musimy tutaj zeskoczyć. Na razie. <laughs> Mam w głowie strzałę, już znikła. No i dobra, i zostaliśmy już sami przeniesieni automatycznie. Muszę przyznać, że bardzo dobra jest ta taktyka na dwie katany. Nigdy wcześniej nie stosowałem tej taktyki, nawet nie wiem dlaczego. Ale teraz jak walczyłem z tym mogiem, trochę opanowałem przy okazji tą taktykę i muszę przyznać, że jest świetna. Jeszcze dodatkowo dorzuciłem tutaj yy, rzekę krwi. Świetna katana, jak fajnie wygląda, która zadaje dodatkowo status krwawienie. I jest konkret. Do tego oczywiście musiałem dosyć znacznie przyfarmić naszą postać pod względem mistycyzmu, właśnie żeby móc używać tą broń, rzeka krwi. Aż do dwudziestego poziomu musiałem podciągnąć mistycyzm, a miałem na ósmym, więc musiałem dwanaście poziomów bić. Okej, jesteśmy w tej lokacji. W tej lokacji znajdziemy również y, ostatnie popioły wojny legendarne potrzebne do osiągnięcia i, i nie tylko. Bossów również i talizmany chyba jeszcze też.
Ale świetnie lokacja wygląda, kurczę. Jest to naprawdę bardzo trudna lokacja, jak się okazuje. Ja już teraz trochę poznałem lokację delikatnie, zginąłem parokrotnie, dlatego postaram się dobiec do kolejnego miejsca łaski chociaż. A droga jest bardzo ciężka, ale już mam pewne skróty tutaj sobie wyrobione. Najgorsze są te mrówki właśnie na dole. I teraz przetrwać to. Na górze stoi typ, który będzie bańkami rzucał. Te bańki od razu nas zabiją. Od razu. Udało się. Pierwszy raz. Dobra, gdzie dalej? Jeszcze tu nigdy nie byłem, więc tam gdzieś? Za wysoko tutaj, tak? Okej. To nie tędy w takim razie. Oj, o kurde, ale bym spadł. Uff. Nie, może ja się nie zawracam, bo tam na górze stoi ten gość. Ale to było ciężkie. No zobaczmy, jak on to zrobi. Po prostu. A, tu drabinka była. <laughs> Proszę bardzo. A co to? Jakaś winda. Jest kolejne miejsce łaski. Pięknie. Ale zaraz. A, są schodki. Myślałem, że dziura będzie. Okej, spójrzmy, gdzie my jesteśmy. No dobra. To lecimy dalej. Co my tu mamy? Tutaj przeciwnika i tu jakiś do nas idzie. Okej, pojedynczo nie jest zagrożeniem, jak widać. Tu mamy kolejnego i jeszcze kolejnego. I słyszę, że ktoś chodzi.
Zrzuć go. Pięknie. O, dziesiątka. Sporo wpadnie za to punktów. Jaki odporny w ogóle. Słaby przeciwnik, ale odporny mocno. Okej, mamy drabinkę, ale mamy i schody. Zobaczmy, co jest na górze w takim bądź razie. Oho, ho. O nie! Co on robi? Ile energii? Okej. Tam mamy kolejnego. Okej. Najpierw buchniemy przedmiot. Talizman perłowego smoka. A teraz... A może nie? I co ty na to? <gasps> O kurde! Mhm. No dobra, w każdym razie od drugiego już checkpointa. Od, od drugiego miejsca łaski. Udało mi się odnaleźć drogę do kolejnego bossa, aczkolwiek droga jest bardzo trudna. A druga sprawa, że jeszcze nie znam taktyki nawet na bossa. No i teraz, teraz najgorsze. Dobra. I teraz tutaj mamy tych magów właśnie. <laughs> Jak tych magów ominąć?
Nie ma za bardzo jak. Ciekawe, co tam jest. O, jakaś winda. Okej. Skrót sobie otworzymy jakiś? Elegancko, no i o to chodzi. Dobra, teraz możemy do Loretty lecieć. Najgorszy tylko ten mag, kurde. Ale może się uda go ominąć sprawnie, po cichutku. No i dobra, Loretta. Okej, lecimy z tą Lorettą. Będę używał znowu podwójnej katany. Ale zły moment wybrałem. Ładnie. Ożeż, kurde. Ożeż, kurde, jaki zasięg. Nie, nie tak.
O! Jest! Po Lorecie. <laughs> Nie, to nie był trudny boss. Za trzecim razem się udało, więc stwierdzam, że to nie był trudny boss. <laughs> W stosunku do Moga, z którym stoczyłem chyba ze sto walk, to to była pestka. Zbierzmy, mimo że nic tu już nie ma. A ile dostaliśmy? dwieście tysięcy. Co jest? Nie mogę skorzystać. Dziwne. Nawet bardzo dziwne. Czyżby jakiś glitch? No to wygląda, że jakiś glitch. No dobra, sobie się cofniemy w takim bądź razie. Window. Skoro Lorettę już mamy z głowy. Nie zobaczy? Zobaczył. Zobaczył. Uch!
No a tu mogę. No dobra, przyznajmy sobie punkty. Damy może na witalność tym razem. Zobaczmy, czy mam coś jeszcze do wchłonięcia może. Mam, ale to już niewiele nam doda. Zaledwie pięć tysięcy. No i dobra, ja również sobie w tym momencie zakończę ten odcinek. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.
Hey!